Wiadomość z ostatniej chwili.
W momencie zerwania łączności na pokładzie znajdowało się 133 pasażerów i 9 członków załogi.
Rosyjski samolot pasażerski przed chwilą rozbił się w Urzykistańskiej. Władze podejrzewają, że katastrofa nie była dziełem
Zaczął bardzo szybko opadać.
Urządzenie nagrywające w kokpicie o kluczowym znaczeniu Urządzenie nagrywające w
przypadku.
Filmy z telefonów
kokpicie o kluczowym znaczeniu dla dochodzenia.
Filmy z telefonów pasażerów mogą również wyjaśnić, co się wydarzyło.
Kilka godzin po ataku rakietowym na bazę wojskową Argłow.
Rosyjska delegacja poniosła ogromne straty, gdy wynikło, że oba zdarzenia mogą być powiązane.
Będzie tolerować żadnego rodzaju terroryzmu.
Prowadzi dochodzenie.
Napięcie nie było tak duże od czasu.
To na pewno była robota Makarowa.
W ciągu 3 dni narobił więcej szkód niż Konni przez 5 lat pod jego nieobecność.
Ten samolot spadł w moim kraju.
To nie był wypadek.
Udam się na miejsce katastrofy i to udowodnię.
Dane ICAO pokazują, że był to lot z Kastowi do Soczi. Kontakt urwał się w tym regionie.
Tyle mi wystarczy.
Musisz tam dotrzeć przed władzami.
Nie o władzę się powinnam martwić.
Powodzenia.
Mamy wrak, tam za granią.
Widzę. Biedacy.
Ktoś nas już uprzedził.
Rosyjscy najemnicy. Grupa koni.
Makarow.
Za to też nas obwini. Trzeba ustalić, co zaszło podczas lotu. Udowodnić, że to nie my. Nie będę nazywana terrorystką. Nie znowu.
Co ty robisz?
Schodzę tam.
Tam jest 20 uzbrojonych gości. Co mam robić?
Osłaniać. Wejdź wyżej i obserwuj teren.
Tak jest. Jesteś na pozycji?
Tak jest. Widzę kilka oddziałów koni przetrząsających wrak.
Wygląda na to, że zabezpieczają teren.
SWU tego nie zrobiło. Musimy znaleźć na to dowody.
Laswell odpaliła nadajnik.
Siemano, siemano, witajcie. Z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Modern Warfare. Witajcie, witajcie widzowie. Noktowizor oczywiście odpala. Oczywiście widzowie, jeżeli wam się podoba seria z Call of Duty, zachęcam do zostawienia suba, łapeczki, komentarza, z góry dziękuję i zapraszam was do mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu.
Są mile widziani w moim kraju.
A teraz oczywiście zaczynamy misja Miejsce katastrofy, musimy pewnie zlikwidować tutaj wszystkich, musimy udowodnić, że to nie nasza sprawka. No i to tyle. I lecimy. Musimy pewnie zabić tych dziadów.
Dobra, są dead.
Nikt tego nie widział.
No i fajnie. Może pójdziemy tędy, widzowie. Elegancko, pięknie mi to idzie. O, co tu my tu mamy? Wezmę, przyda się. Dobra, dobra, widzowie, pięknie mi to idzie. O kurde. Wyciągarka, dobra. No to lecimy wyciągarką chyba. Ty, rolka i lecimy.
Ruszam dalej.
Widzę cię. Przed tobą wciąż dużo patroli.
No to co mam robić? Ulala. Snajpereczka, no i dobra. Tu mamy jeszcze wsparcie. Mina kasetowa, przyda się. I co teraz? Musimy wszystkich zabić, czy jak? Poszukaj urządzeń mobilnych. Dobra. Dobre.
Blisko ciebie jest dużo szczątków. Warto się tam rozejrzeć.
Zrozumiano 3-1.
Jeszcze jeden tu na pewno jest.
Jeden z głowy, ale zachowaj czujność. Pełno tam koni.
Oj tam, nic mi nie będzie. Działko, to będzie lepsze. Dobra. Coś mi się tu pokazuje ogólnie.
Jednego mniej.
Czekajcie, widzowie, bo tutaj... O kurwa, co się dzieje? Czemu mi się tutaj... Aha, dobra, mi się pokazuje ten. Dobra, skrzyneczka, dobra, tutaj musimy przeszukać. O kurcze, blade. Dobra, nie widać mnie. Kurde, duży patrol, widzowie. Ale myślę, że damy mu radę. Ale słaba snajperka. Ile oni mają pancerza? Co jest grane? Patrzcie się, widzowie. Co on robi? No osłaniaj, osłaniaj. O nie, byczku, tak się nie bawimy. O kurwa.
Pokaż dupcie. O tak, jest dead. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Musimy te... Nie, tutaj. O, tutaj. Nie to, co ty robisz?
Mam coś!
Oby to było coś konkretnego.
Kontakt! Obejrzyj nagranie i powiedz, co widzisz!
Krzyczą po rosyjsku, że ktoś ma broń. To kobieta.
Widzę skrzynię z zaopatrzeniem koni!
Wykorzystaj to przeciwko nim, Kilo.
Taki mam zamiar, Echo!
Dobra, elegancko, widzowie, pięknie. Musimy jeszcze jedno... Łoż, kurczę. Dobrze! Dead jest!
To, że jesteś bezpieczna, ale uważaj. Kolejni koni się przemieszczają. Oczy dookoła głowy.
Czekajcie, o, tutaj muszę przeszukać. Jest telefon.
Zginął tu razem z jego ofiarą. Mam kolejną komórkę.
Dostaną, no co widzisz?
Szkod, widzę uzbrojoną kobietę. Samara. Jedną z moich żołnierek.
Na pewno?
Nigdy by tego nie zrobiła.
Fara, ludzie się zmieniają. Twój brat.
To co innego, Alex.
Mam nadzieję. Zobaczmy, co jeszcze znajdziesz.
Dobra, ale coś tu jedzie, mi się wydaje.
Kilo, według nadajnika możesz być we właściwym miejscu.
Zabieraj to działko tutaj stąd. No i nie ma. Działko jest dead. O kurde.
Świeże szczątki blisko ciebie. Warto je sprawdzić.
Dobra, dobra. Coś do mnie strzela. Dead jest. Wiedziałem, że ktoś tu przyjechał. Dobrze słyszałem. Skanujemy.
Wysyłam to do ciebie!
To ta sama kobieta, twoja żołnierka. Ma kamizelkę z bombą.
Została do tego zmuszona.
Nie bierz tego.
Wiem, Alex, jestem pewna.
Fara, czarna skrzynka zawiera ważne dane. Musimy ją znaleźć. Nie bez
No tylko gdzie ona jest?
Robi się!
Dead jest.
Mam rejestrator lotu.
Gdzie? A tu.
Zniszczę rejestrator lotu. Nie dopuszczę, by koni użyli go przeciwko SWU.
Nie zatrzymuj się. Koni się...
Co to było?
Fara, jesteś pewna?
Tak jest. Wchodzisz w to?
Zawsze, Kilo. Rozwalaj to. Brak sygnałów. Mamy wszystko, co było do znalezienia. Miejsce katastrofy oczyszczone.
No i dobre. I fajno, widzowie.
Spotkamy się przy punkcie infiltracji.
No.
Zrozumiano, pani komendant.
O. Ulala, widzowie. Bierzemy to. Pompeczka fajna.
Kilo, mam problem.
Tutaj. O kurwa, widzę.
Co jest?
Koni zbliżają się na moją pozycję. Wykryli mnie. Czekaj.
Alex, gdzie jesteś? 3, Echo 3-1, słyszysz mnie?
Kontakt! Strzelają do mnie!
Ale gdzie jesteś? Gdzie on jest?
Oż kurwa. Granat. Ojej. Dead jest. To następny. Co się stało? Alex został zabity. No kurczę debil, no. Jak to możliwe? Przecież, kurde. Pies Alex? <laughs> Jak to możliwe? Nie mogło się to stać. Dobra, widzowie. Ma problem.
Mamy wszystko, co było do znalezienia. Miejsce katastrofy oczyszczone.
Dobra, biegnę, Aleksie.
Spotkamy się przy punkcie infiltracji.
Zrozumiano, pani komendant.
No i to mi się podoba. Nie wiem, czy dobrze teraz idę. No powinienem to chyba tutaj.
Mam problem.
Biegnę.
Słucham, co jest?
Słucham.
Koni zbliżają się na moją pozycję. Wykryli mnie. Czekaj!
No przeskakuj. Dobra, jesteś. Żyjesz. O, będzie ucieczka. Wsiadamy?
Jazda!
Odpalaj to. O tak, uciekamy stąd.
Co dalej?
Musimy się dowiedzieć, skąd przybyli ci koni i dokąd się kierują. Śledź ich. Nie atakuj, dopóki nie będzie to absolutnie konieczne.
Zachowam dystans.
Tym razem postaraj się nie dać złapać.
Nic nie obiecuję.